Tajwan, statek uderzył w dźwig. Tajwan, potężny statek uderzył w dźwig. Przerażający film z wypadku. W czwartek trzeciego czerwca w mediach społecznościowych na Tajwanie pojawiło się nagranie wideo, na którym widać, jak w porcie Kaohsiung Tajwan wali się potężny dźwig kontenerowy, a pracownicy salwują się ucieczką, ratując życie. O godzinie jedenaście zero zero we czwartek policja otrzymała zgłoszenie o zawaleniu się suwnicy w stoczni kontenerowej Anhming Marine Transport Corp. W porcie Kaohsiung przy nabrzeżu siedemdziesiąt, podała lokalna telewizja T V B S. Tuż przed wypadkiem, kontenerowiec obsługiwany przez Orient Overseas Container Line O O C L niebezpiecznie zbliżył się do doku, po czym zderzył się z suwnicą kontenerową. Na dramatycznym nagraniu wideo z tego incydentu widać, jak potężny stalowy dźwig wali się na dok, a kontenery przewracają się jak kostki domina. Widać, jak pracownicy doku uciekają przed spadającymi kontenerami. Obecnie jeden pięćdziesięcioośmioletni pracownik doku jest ranny, ale przytomny i został odwieziony do szpitala na badania i leczenie. Po wypadku, dwóch inżynierów zostało uwięzionych wewnątrz dźwigu. Ratownicy użyli sześćdziesięciometrowego żurawia masztowego do wyciągnięcia mężczyzn z wraku dźwigu przed godziną dwanaście czterdzieści cztery, donosi U D N. Według świadków na miejscu zdarzenia, mężczyźni byli w szoku, ale nie wyglądali na poważnie rannych.